Cześć! Chciałem Wam pokazać, jak w Opelu Corsie silnik 1.4 rzędowy można wyregulować samemu obroty biegu jałowego, tak żeby silnik pracował spokojnie. Zazwyczaj te obroty są dosyć wysokie. Nie wiem czemu, ale bardzo dużo warsztatów, dealerów podkręca te obroty, żeby ludzie później mieli <laughs> jakieś tam problemy. A można to samemu bardzo łatwo ustawić. Odpalę teraz silnik i pokażę Wam, jak to się robi. Trzeba taki sobie duży śrubokręt przygotować i taki mniejszy, akurat elektryczny to jest. No i do dzieła. Odpalę samochód. W instrukcjach, teraz na forach bardzo dużo ludzi pyta, jak wyregulować silniki. Chodzi o obroty. Tu trzeba odkręcić na filtrze te śruby, ja tu już zluzowałem. Odkręcamy to. I teraz tak, podnosimy tą całą obudowę filtra i pokazuje nam się tu cały aparat wtryskowy z wtryskiwaczem. Teraz tutaj na korpusie tego wtrysku, w tym miejscu, tu jest taki otwór. Ten otwór jest zaślepiony taką aluminiową zaślepką, cienką blaszką. To się wydaje, że to jest lity metal, że nie ma żadnego tam dojścia do tego, że to jest element jakiś jednolity, ale wystarczy takim ostrym śrubokrętem naprzeć tutaj na ten element i on po prostu pęknie. Pęknie, wydłubujemy go i tu jest mała regulacja. To jest wkręt dosłownie pół obrotu. O, już jak się stabilizuje silnik. Coraz wolniejsze obroty ma. Jeden obrót wystarczy i auto zaczyna pracować bez żadnych tam gwałtownych obrotów. Zamykamy to, zakręcamy i silnik jest wyregulowany. Jeżeli by się zdarzyło, że zbyt niskie są te obroty, to wystarczy tylko tu w drugą stronę, w prawą stronę. O, słyszycie? A cofamy i jest ok. Silnik pracuje stabilnie. Tą zaślepkę aluminiową możemy tu ją włożyć z powrotem. Ona już jest pęknięta, ale niech będzie sobie tutaj.
Zamykamy korpus filtra. Szybko, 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 bo mechanik bierze 300 zł z komputerem do podłączenia. O tak, o. I zaraz muszę to skasować, tą robotę. O tak. A tymi autami przeważnie jeżdżą fajne dziewczyny i dużo palą paliwa. Nie wiem po co. O, tak. Jest bydle. Wyregulowany czas. Nie wiem, ile tam czas. Czas się liczy. Wsiadamy do auta. Gasimy auto. Jest wszystko wyregulowane. Wielu ludzi wymienia krokowce, czujnik położenia przepustnicy, czujnik temperatury, powietrza, teraz cieczy i tak dalej. To nic nie daje, to są koszty, koszty. Instrukcje podają, że ten silnik jest nieregulowalny, a to o, tam jest regulacja prosta, zwykła, na śrubę. To jest dosłownie śruba, to się nic nie stanie. Jeżeli tam za bardzo ją wykręcimy, ona może wypaść, ale to się nie martwmy, to możemy drugą sobie wkręcić. Jakąś tam staczki nawet. Zapalamy. Auto sobie cichutko, fajnie chodzi. A przyjechało, miało 1200 obrotów. Męka pańska. Temperatura szalała do 100 i wentylator. Spalanie wielkie, ogromne. Koniec pracy. Wszystkim polecam. Pozdrawiam korsiarzy i do pracy. No. Dzięki.